Maciek, zaczynacie rok, pierwszy mecz tego roku w Polsce, można powiedzieć ligowy. No i takie emocje. Weź troszkę w szczegółach może jakichś większych opowiedz, co tam się działo dzisiaj.
Tak, na pewno emocji było bardzo dużo. Dobrze weszliśmy w mecz, tworzyliśmy sobie sytuację, niestety nic nie chciało wpaść. Niestety straciliśmy bramkę po praktycznie swoim błędzie. Ale na drugą połowę wyszliśmy zmobilizowani, chcieliśmy przede wszystkim wyrównać i poszukać zwycięstwa. Myślę, że to było widać, że graliśmy do końca, graliśmy z werwą, graliśmy z taką chęcią zwycięstwa i zrobiliśmy to.
Jak ta ostatnia akcja wyglądała, powiedz.
No tak, była to kluczowa akcja, rzut wolny z bocznej strefy boiska. Ćwiczyliśmy to, także bardzo się cieszę z tego, że to przyniosło efekt. Ale najważniejsze, że wygrywamy, nieważne czy to ze stałego fragmentu gry, czy z akcji strzelamy bramki, najważniejsze są 3 punkty, bo wcześniejsze 3 lata te wiosny nie wyglądały w naszym wykonaniu za dobrze i do ostatniego meczu musieliśmy praktycznie grać o utrzymanie. I myślę, że ten mecz będzie takim dobrym prognostykiem, dostaniemy dobrego kopa pozytywnego do dalszej pracy. I następne mecze będą wyglądały równie dobrze w naszym wykonaniu. Będziemy punktować i będziemy grać nie tylko o utrzymanie, ale o jak najwyższą pozycję w lidze.
No właśnie, bo zima zazwyczaj w Stali Mielec to było wybieranie przez mocniejsze kluby tych waszych takich rodzynek z tego pysznego tortu. I tym razem się udało jednak ten kolektyw zatrzymać. Większość piłkarzy została. No i chyba to widać było na boisku.
No tak, jesteśmy razem już od pół roku, na pewno zgrywamy się coraz mocniej. Tak jak pan wspomniał, nikt nie odszedł, także mieliśmy ten swój spokojny czas w zimie, żeby dobrze przepracować ten okres i mówię, dobrze, że zaczynamy zwycięstwem, bo teraz czekają nas ciężkie mecze we Wrocławiu z liderem, a następnie u siebie z Rakowem, także optymistycznie patrzymy na najbliższe tygodnie.
Rok 2023 dla ciebie był, bo tak mam wrażenie, że czasem jesteś jak wino, im starszy, tym lepszy.
No tak to wygląda. Im starszy, tym lepszy. No myślę, że pracuję cały czas na to ciężko, żeby tak było, żeby grać jak najdłużej, jak najdłużej być na tym poziomie. Każdego dnia mam swoje zwyczaje, które doprowadziły mnie do tego miejsca i cały czas je kontynuuję, cały czas je próbuję ulepszać. Widzimy, że ten wiek piłkarza się wydłuża dość mocno i liczę na to, że będę prezentował podobny poziom przez najbliższe lata.
No właśnie, rok 2024, pewnie kolejne wyzwania, sobie stawiasz cele. Opowiesz coś o tym?
No cele mam na pewno drużynowe i indywidualne. Indywidualne to są bramki, asysty. Jestem ofensywnym zawodnikiem, także troszkę z tego się mnie rozlicza i liczę na to. Nie chcę mówić oficjalnie jakie. Już są dość niezłe, bo 3 bramki i 6 asyst, ale myślę, że stać mnie na więcej i w tej rundzie również udowodnię, że jestem mocnym ogniwem Stali Mielec. Ale takim nadrzędnym celem jest na pewno, tak jak wspomniałem, przede wszystkim utrzymanie i gra o jak najwyższą pozycję w lidze, bo po wcześniejszych 2 latach wiele sobie obiecywaliśmy, po rundach jesiennych zajmowaliśmy wysokie miejsce, ale niestety ta wiosna nie wyglądała najlepiej i tak jak wspomniałem wcześniej, musieliśmy walczyć do ostatniego meczu o utrzymanie, a myślę, że jesteśmy już w takim miejscu jako klub organizacyjnym, finansowym i jako drużyna, że możemy grać o wyższe cele.
No to życzę wielu bramek, najlepiej tytułu Króla Strzelców i może, a powalczcie o te europejskie puchary, a co tam?
Oczywiście możemy marzyć i fajnie by było, żeby taki klub jak Stal Mielec nawiązała do swoich najlepszych czasów z lat 70. i w końcu na Podkarpacie wróciły europejskie puchary. Myślę, że my jako drużyna zrobimy wszystko, żeby tak było. Nie wiem, czy jeszcze nas stać na aż taki wynik, ale w każdym meczu będziemy grali o zwycięstwo, a co osiągniemy na koniec sezonu, to zobaczymy w maju.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, piłkarz roku 2023 Maciej Domański.